Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Witam Was, moi drodzy, w dość dłuższej przerwie w nagrywaniu. Przerwa ta była spowodowana tym, że zwyczajnie nie miałem miejsca ani możliwości, ani też i zaplecza technicznego, by móc kontynuować swoją misję dała, więc nagrywałem tylko pojedyncze filmiki na TikToka i tak nie było ich jakoś zbytnio dużo. Dzisiejszy film jest dość długo zapowiadanym filmem o przedislamskiej Arabii. Zaczynając od przedislamskiej Arabii, musimy zwrócić uwagę na to, że Arabia, Dżahiliya, to my będziemy mówić tylko o okresie około 100 lat przed pojawieniem się na nowo islamu w tym regionie. Co mam na myśli przez ponowne pojawienie się islamu? Otóż islam po arabsku oznacza poddanie się woli Boga i to jest religia, jaką wyznawali wszyscy prorocy i jaką głosili wszyscy prorocy. Z tego też i powodu na przykład prorok Abraham i jego syn Izmael, pokój z nimi, głosili islam, tak? Są muzułmanami. I Kaaba, czyli świątynia w Mekce, była świątynią wybudowaną przez właśnie tych dwóch proroków. Nie wszystkie plemiona oczywiście przyjęły islam początkowo, tylko te, które zamieszkiwały Dolinę Mekki, okolice Mekki, a reszta półwyspu pozostała w swoich pogańskich wierzeniach. I w tym oto momencie zadajmy sobie pytanie, w jaki sposób monoteiści stali się politeistami. Początkowo wyglądało to w taki sposób, że ci ludzie kompletnie zapomnieli o podstawach tej religii albo zwyczajnie przestali ją mieć jako coś ważnego dla swojego serca i zaczęli podążać za swoim mniemaniem, tak? Zatracili się. Muhammad bin Abdul Wahhab w książce Muhtasar Sirah Al Rasul sallallahu alaihi wasallam mówi o niejakim człowieku Amr bin Luhaj, który był wodzem właśnie Mekkańczyków i on sprowadził idole do Mekki. Dokładnie nie wiadomo, skąd są teorie, albo z innych plemion, albo właśnie z terenów Mezopotamii, czyli dzisiejszego Iraku. I wtedy ci ludzie zaczęli uważać, że te idole są pośredniczkami u Boga. Tafsir Ibn Kathir mówi o tym, że poganie przyznali, iż Allah, czyli Bóg jedyny, jest stwórcą, ale pytani przez proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, dlaczego oni mimo to czcili bożki, to oni mówili, że te bożki są pośrednikami u Boga.
Jak wiadomo, jeśli ktokolwiek czytał Koran, to ten wie, że sama doktryna, jaką Bóg naucza w Koranie, czyli w swoim słowie, automatycznie podważa ideologię właśnie politeizmu, dualizmu, trynitaryzmu, wszystkich innych doktryn, które nie są w 100% monoteistyczne. Islam naucza 100% monoteizmu i w Koranie Bóg mówi tak: czyż nie do Boga należy szczera wiara, a ci, którzy biorą sobie opiekunów poza nim, mówią, czcimy je tylko po to, aby być bliżej Boga. Ci ludzie tak naprawdę nie wiedzą, że uznając bożki, czy też nawet nie tyle co czcząc bożki, ale też i modląc się do grobów zmarłych ludzi, czy to są nawet ludzie z Ahl Bejt, czy nawet jeśli ktoś by modlił się do proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam nad jego grobem w Medynie, to cały czas byłby to szirk, cały czas to byłoby bałwochwalstwo, cały czas byłoby to zrównane z modleniem się do idoli, do figurek. Kiedy już skończyliśmy mówić o tym, jak monoteiści stali się politeistami, trzeba zwrócić uwagę na to, w co zaczęli później wierzyć ci ludzie. No to najważniejszymi takimi rzeczami, w jakie ci ludzie wierzyli, to był przede wszystkim i politeizm, i zabobony. Będę mówić tylko o czterech najważniejszych bóstwach, jakie były w Mekce i na jakie Kurejszyci najbardziej się powoływali, kiedy walczyli z muzułmanami. To jest Allat, Manat, Al-Uzza oraz Hubal. I tak, Allat była bożynką wojny, pokoju oraz wróżb. Manat była bożynką czasu, przeznaczenia, no i też była żoną Hubala. Al-Uzza odpowiadała za ochronę i dziedzictwo i miała swoje centrum kultu w Mekce. I Hubal miał centrum kultu w Mekce, by odpowiadał za strzały wróżbiarskie, deszcz i wojnę. Jego żoną była Manat. Bóg w Koranie o tych bożynkach mówi w ten sposób. Czy widzieliście Allat, Manat i Al-Uzzę? Czy dla was mają być synowie, a dla niego córki? To byłby podział niesprawiedliwy. To są tylko imiona, jakie zmyśliliście wy i wasi ojcowie. Tekst, imiona, jakie zmyśliliście wy i wasi ojcowie, są bardzo ważne dla nas w naszych rozważaniach, ponieważ zwraca to uwagę na to, że ci ludzie nie wypaczyli pierwotnej religii tylko i wyłącznie ze względu na to, że bo tak, ale też dlatego, że podążali za tym, co robili ich ojcowie, tak? Za to, jak już ktoś już zaczął ktoś spuścił tą kulę śniegu z góry, to ona już później nabierała pędu Zbierając wszelkie możliwe herezje, wszelkie możliwe elementy politeizmu, wszelkie inne szatańskie elementy, tylko po to, by zostać rozbita o potężny filar, jakim był później islam, tak? Zawsze prawda wygra z kłamstwem, tak było i w tym przypadku. Wróżby były elementem zabobonów i zabobony były bardzo ważne dla właśnie Arabów Dżahilii. Arabowie ci mieli prosty zabobon. Dla przykładu nie brali małżeństw w miesiącu Shawwal, ponieważ uważali, że one przynoszą nieszczęście, tak? Że one będą nieszczęśliwe i dlatego należy ich unikać. Moi drodzy, elementem Dżahilii, czyli ignorancji, jakie każdy z nas się spotyka, z elementami, z jakimi każdy z nas się do dzisiaj spotyka, to jest choćby to, że ludzie do dziś wierzą w astrologię, w numerologię, albo na przykład to, że tamten człowiek, którego spotykam, to zawsze mi się coś dzieje dobrego, on przynosi szczęście, a tamten człowiek, którego nie lubię, to on zawsze przynosi na mnie nieszczęście. Ci ludzie nic nie robią, nic nie robią. To, że sobie pomyślisz, że oni ci przyniosą szczęście albo nieszczęście, to jest tylko i wyłącznie to, co sobie sam uroisz. Te rzeczy nie mają efektu. Ci ludzie nie mają efektu. Żaden talizman, żadne czary, żadne łudu i tak dalej cię nie ochroni przed gniewem Boga. Tak jak Bóg w Koranie mówił, że jeśli Bóg jest po twojej stronie, to nikt nie może go oddalić od ciebie. Tak samo jeśli Bóg jest naprzeciwko tobie, to nikt nie może cię przed nim uchronić, tak? Dla przykładu Bóg nie był po stronie Kurajszytów i ich religia całkowicie wyginęła. Przykładem wróżb, jakie praktykowali Arabowie, to było korzystanie ze strzał wróżbiarskich. Strzały wróżbiarskie to były proste przedmioty do rzucania, które miały na swoich drzewcach napisane albo taf'al, to znaczy po arabsku czyń, la taf'al, nie czyń, lub ghafel, czyli że strzała jest pusta. Jeśli ta strzała była pusta, to znaczy, że trzeba było ją rzucić jeszcze raz. Trzeba było jeszcze raz wylosować ze strzału. Początkowo też i te strzały nie były wykorzystywane tylko i wyłącznie do wróżb, ale też i do gry zwanej Majsir. Majsir, która jest w Koranie terminem oznaczającym hazard, to trzeba zwrócić uwagę na to, że na początku Majsir była grą, która miała pomóc biednym Arabom. Bogaci Arabowie grali między sobą w tą grę i ten, kto wyrzucił najdalej daną strzałę, musiał powiedzmy nakarmić kilku biednych albo wyzwolić jakiegoś tam niewolnika. Później oczywiście ta gra zmieniła swoją zasadę i ostatecznie wyglądało to tak jak hazard. Zwycięzca zabierał pieniądze tych, którzy przegrali oraz mógł zniewolić danego człowieka, z którym grał i który przegrał. Innym przykładem takich wróżb, takiego zabobonnego wierzenia w jakieś czary mary, fokus pokus, było wróżenie z lotu ptaków. Na przykład jeśli nad karawaną czy nad armią przelatywały ptaki z prawej strony, było to uznawane za znak dobry. Jeśli te ptaki zaś nadlatywały z lewej strony, to wtedy było źle, bo całe karawany mogły zatrzymać się. Żadna wyprawa wojenna nie mogła się udać wtedy, kiedy ptaki nadlatywały nad nią z lewej strony, ponieważ było to uważane za zły znak. Kolejnym przykładem takiego elementu religii pogańskiej było choćby święcenie zwierząt. To na przykład samica danego zwierzęcia, które urodziło ileś tam samic po samej sobie, stawało się uświęcone. I co to znaczyło, że było uświęcone? Z uświęconego zwierzęcia na przykład dana grupa społeczna nie mogła jeść mięsa, na przykład kobiety z uświęconej wielbłądzicy. Mleko na przykład uświęconej owcy było dostępne tylko i wyłącznie dla gości. Kastą, która odpowiadała za wróżbę, ale też i świętą poezję, czyli teksty religijne politeistycznych Arabów, byli kahini. Kahini byli ludźmi, którzy pod wpływem czy to muzyki, czy to alkoholu, czy pod wpływem substancji psychoaktywnych wpadali w trans i pod tym transem tworzyli poezję, która była uznawana za natchnioną przez bóstwa, czy to dżiny, czy też dusze przodków. Kiedy już mówimy o tym, co takiego swojego mieli jeszcze ci Kurajszyci, to trzeba też zrobić takie rozróżnienie między religią Abrahama a religią właśnie kurajszycką, ponieważ mimo to w religii politeistycznych Arabów wiele elementów religii Abrahama było zachowanych, tylko na przykład wiele elementów tej religii było zachowanych. Na przykład, jak już powiedziałem wcześniej, uznawali, że Allah był stwórcą, ale też i praktykowali choćby tawaf, który praktykował Izmael na przykład. I tak, mimo iż to było zachowane, to Kurajszyci wprowadzili swoje elementy, ponieważ mieli oni monopol, że tak powiem, uduchowiony. Kiedy sprowadzali wszystkie idole do Kaby, to też z tego też i powodu Mekka stała się takim miejscem handlu. Była to taka jasna góra dla Arabów. Cały Półwysep Arabski wiedział, co jest w Mekce i każdy Arab choć raz chciał być w Mekce, ponieważ to było miasto takiego pogańskiego prestiżu. Wtedy dane bóstwo, jakie było w Mekce, nie każde bóstwo oczywiście tam miało swoje idola, ale te bóstwo, które miało swojego idola właśnie wokół Kaby, było uznawane za najbardziej prestiżowe. I dlatego były całe karawany pielgrzymkowe do Kaby, żeby choćby oddawać pokłony tym bożkom. Ale przykładem takich rytuałów, jakie wprowadzili Kurajszyci, było choćby to, że pielgrzym miał zakaz wchodzenia do domu z włosia zwierzęcia uświęconego. I co to znaczy, że dom był ze włosia zwierzęcia uświęconego? To znaczy, że jak były domy z błota, tak? To do tych cegieł dodawano włosie, żeby ta glina była bardziej sztywna, żeby była bardziej wytrzymała. O to właśnie w tym przypadku chodzi. Jeśli budynek był z cegieł, które miały włosie tego zwierzęcia, to wtedy nie mogłeś wejść do takiego domu, bo inaczej ci poganie by cię pogonili. Był też między innymi zakaz jedzenia suszonego jogurtu dla pielgrzyma, było to uznawane dla niego za nieczyste. Ale też i co najważniejsze, musiałeś być nago, albo przynajmniej w skąpym ubraniu i odstępstwo od tej zasady mieli tylko i wyłącznie Kurajszyci, czyli mieszkańcy Mekki. Wtedy, żeby móc pielgrzymować i być w ubraniu, żeby móc zasłonić swoją aurę, swoje części ciała, jakie należy chować, skrywać, musiałeś albo pożyczyć, albo wykupić od Kurajszyty jego ubranie. W innym przypadku musiałeś się rozbierać nago i krążyć nago wokół Kaby. Kiedy już skończyliśmy mówić o tym, jak wyglądała religia politeistyczna, należy też się zwrócić uwagę na to, jak zachowywali się i żyli zwykli ludzie. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że było to społeczeństwo bardzo biedne, bardzo zwaśnione i bardzo patriarchalne. Rasizm i szowinizm plemienny, czyli nienawiść między danymi plemionami, była bardzo rozpowszechniona, czyli z tego też i powodu nacjonalizm, czy też tribalizm, plemienność jest elementem dżahilii i to też jest kufr z tego względu, że ja nie pozwolę tobie ożenić się z moją córką, ponieważ ty jesteś z innego kraju, tak? To jest właśnie element dżahilii.
Ponieważ jeśli z kimś się żenisz, to powinieneś przede wszystkim patrzeć na ich wiarę, a nie na ich pochodzenie czy majątek. Pochodzenie i majątek powinny być w dalszym planie, przede wszystkim powinieneś patrzeć na wiarę. Gospodarczo było to społeczeństwo też i biedne. Jedynie mieszkańcy Arabii Centralnej byli w stanie uprawiać zboże i hodować zwierzęta. Reszta musiała żyć z choćby garbarstwa, czy też handlu lub tkactwa. I właśnie stolicą takiego handlu, jaka była, to przede wszystkim była Petra i Jemen. Okej, kiedy mówimy o społeczeństwie, to oczywiście trzeba też i powiedzieć na temat kobiet, no i oczywiście dzieci. Przede wszystkim pogańscy Arabowie mieli zwyczaj zabijania dzieci i składania ich w ofierze. Miało to różne formy, ale przede wszystkim było to poprzez zakopywanie żywcem w piachu i ludzie ci mordowali dzieci z kilku przyczyn. Przede wszystkim było to przez to, że byli biedni i przez to, że obawiali się, że na przykład taka córeczka przyniesie wstyd, albo że już przyniosła wstyd, będąc tym, że mężczyźnie pierwsza się urodziła córeczka, a nie syn. Z obawy na takie sytuacje Arabowie mieli sytuację od razu zabijania de facto niewinnych dzieci. Jeśli dziewczynka była trochę starsza, powiedzmy miała 5, 6 lub 4 latka, to wtedy ojciec tej dziewczynki lub tego dziecka mógł powiedzieć temu dziecku, żeby ubrał się w ładny sposób, ponieważ idzie odwiedzić rodzinę, dalszą rodzinę. Wtedy ojciec zaprowadzał dziecko na środek pustyni, gdzie już wcześniej był przygotowany dół, wrzucał to dziecko żywcem do tego dołu i zakopywał, aż ono nie umrze z niedotlenienia i odcięcia dostępu do powietrza przez piach. Jeśli mówimy o kobietach, należy zwrócić uwagę na to, że w bogatszych domach sytuacja ta była o wiele lepsza, ale z reguły one były odsuwane na drugi tor i miały trochę więcej wolności, trochę więcej szacunku niż kobiety ze zwykłych domów. Przeciętna kobieta w zwykłym domu nie mogła nawet kiwnąć palcem bez zgody jej męża. Nie mogła dziedziczyć, nie miała jakiegokolwiek zabezpieczenia na wypadek rozwodu, ale i przez co kończyła później na ulicy i nie miała też i wyboru z tym, kogo chce poślubić, a kogo nie. Islam dawał prawo kobietom do poślubienia, kogo ona chce, ale jeśli mówimy o ludziach, którzy zmuszają swoje dzieci do tego, żeby wyszły za mąż albo wyszły za mąż albo wzięli ślub z kimś, kim oni nie chcą, to w oczach Boga automatycznie takie małżeństwo jest nieważne, ponieważ jest wymuszone przez rodzinę. W epoce ignorancji, jak już powiedziałem wcześniej, kobieta nie miała prawa praktycznie do niczego, poza jedną sytuacją, kiedy grupa góra do 10 mężczyzn szła do jednej kobiety, żeby z nią kopulować. Wtedy, kiedy ta kobieta zaszła w ciążę i nie wiadomo było, kto był ojcem, to wtedy ona wybierała, kto jest tym ojcem i wtedy od jej decyzji nie można było się odsunąć. Innym przykładem takiego moralnego zepsucia, ale też i degrengolady pogańskich Arabów było to, że kiedy był jakiś sławny mężczyzna, jakiś wielki wojownik, jakiś inny podróżnik, to wtedy Arab z chęci posiadania lepszych genów w swoim domu wysyła swoją żonę, żeby ona była zapłodniona przez tego mężczyznę i wtedy dziecko tego mężczyzny nie było tego, który zapłodnił tą kobietę, tylko męża tej kobiety. Ale też i nie wszystko było złe. Arabowie mieli też i dobre cechy, na przykład obietnice. Jeśli ktoś złożył obietnicę, to dla przedislamskiego Araba to było warte więcej niż jakiekolwiek złoto. Było to wręcz traktowane religijnie. Musieli choćby mieli stanąć na głowie, żeby wypełnić tą obietnicę, to musieli to zrobić. Ale też i poza wypełnianiem obietnic bardzo szanowana i do dzisiaj bardzo szanowana jest gościnność. I na przykład jeśli był jakikolwiek biedny Arab, jakikolwiek biedny Beduin, który posiadał tylko jednego wielbłąda, przyszedł do niego gość, to on wtedy był w stanie ubić tego wielbłąda tylko po to, żeby gość miał co jeść. Dobrze. Kiedy już skończyliśmy omawiać społeczeństwo, ale też i religię tego dziwnego i wręcz egzotycznego świata, należy spojrzeć uwagę na to, jak wyglądał podział polityczny. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, że było wiele takich małych państewek, ale też i były takie trzy znaczące państewka, które były pod wpływami innych imperiów. Na przykład Jemen, który wcześniej był niepodległym królestwem Himiaru, które było państwem żydowskim. Po tym, jak król tego państwa zaczął prześladować chrześcijan i w kulminacji tego prześladowania było spalenie ileś tam setek chrześcijan z Nadżranu, to jest miasto w południowym Jemenie. Państwo etiopskie, królestwo Aksum, podjęło się interwencji i dokonało inwazji na Jemen, zaczynając głosić chrześcijaństwo etiopskie w tym regionie.
Wcześniej oczywiście, jak już powiedziałem, było to państwo żydowskie. Innymi takimi znaczącymi państwami było państwo Ghasanidów oraz Lachmidów. To byli ludzie, to były państwa, które znajdowały się przy granicach z Persją i Bizancjum. Ghasanici byli potomkami Beduinów, którzy osiedlili się na pograniczu Syrii i później przyjęli kulturę i religię właśnie bizantyjską, stając się sojusznikiem i państwem buforowym między Persją, między Lachmidami oraz dzikimi Beduinami. Podobnie to wyglądało z Lachmidami, którzy byli potomkami Beduinów, którzy zamieszkali na pograniczu z Mezopotamią. Oni zaś przyjęli albo nestorianizm, albo przyjmowali zaratusztrianizm i oni później stali się zaś wasalem Persji, który miał podobną rolę co państwo hasanickie. Mieli chronić od południa granice imperium przed najazdami barbarzyńskich Beduinów oraz przed jakimiś najazdami od południa Ghasanidów i Bizantyjczyków, jeśli by próbowali zrobić jakieś okrążenie. Każde z tych państw miało wpływ na to, jak wyglądała struktura religijna na Półwyspie Arabskim, bo o czym zapomniałem wspomnieć, to fakt, że nie każdy był politeistą. Wtedy była cała masa chrześcijan i Żydów oraz pewnej zaginionej religii, o której później powiem, która wyznawała albo heretyckie odmiany, albo wyznawała ortodoksję, ale to już było w przypadku Lachmidów i Ghasanitów oraz Jemeńczyków. To, co było, im głębiej było w Arabii, tym ciężej było informację religijną i im dalej w las, tym więcej było herezji na przykład. I dochodziło do takiej sytuacji, gdzie na przykład chrześcijanie źle zinterpretowali Trójcę Świętą i uznawali Maryję za element Trójcy Świętej, o czym jest choćby napisane w Koranie. Czy też były sekty judaizmu, które mówi, że rzekomy Uzair był synem Boga, podobnie jak chrześcijanie mówią, że to Jezus był synem Boga. Poza oczywiście judaizmem i chrześcijaństwem była religia bardzo zbliżona do islamu, był to hanifizm. Była to religia, która odwoływała się do początkowej tradycji proroka Abrahama, alaihim salam, i oni nie nazywali się ani chrześcijanami, ani Żydami, jak już mówiłem, odwoływali się do Abrahama i odcinali się bardzo od politeizmu. Tyle, że w odróżnieniu od islamu oni nie mieli żadnej księgi, żadnej wiedzy, żadnego proroka poza Abrahamem i nie głosili tej religii. Oni byli bardzo odizolowaną grupą. Były oczywiście pojedyncze przypadki, kiedy ktoś pod drzwiami Kaby głosił monoteizm, to jest, że ci ludzie przez bardzo politeistyczne społeczeństwo tamtych czasów, czy też bardzo henoteistyczne społeczeństwo, zwyczajnie nie dbali, nie dawali uwagi tym ludziom, ponieważ uznawani byli za szaleńców. Co różniło tych szaleńców, rzekomych szaleńców od proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, to było to, że prorok Muhammad pochodził z elity kurajszyckiej, właściwie nie z elity kurajszyckiej, ale z plemienia Banu Hashim, którego wujek choćby miał drzwi do Kaby. To było wtedy uznawane przez potwarz, ale też i zagrożenie przez politeistów, którzy z tego powodu zaczęli prześladować proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kiedy skończyliśmy mówić o tym, o politeizmie, o de facto już egzotycznej Arabii, chciałem zaprosić Państwa do udostępniania mojego filmu oraz lajkowania, subskrybowania mojego kanału, nie tylko na YouTubie, ale też i na TikToku oraz pisania komentarzy, ponieważ zawsze to pozwala mi budować zasięgi. Assalamu alaikum.